Masz kompleksy na punkcie swoich włosów? Chciałbyś wyglądać kilka lub nawet kilkanaście lat młodziej? Szukasz sposobu, by poczuć się pewniej i atrakcyjniej? Poznaj Dr. Hair. Produkt, który da Ci to wszystko w zaledwie 30 sekund. Aplikacja produktu jest niezwykle prosta, a klienci porównują ją do nakładania makijażu lub codziennego układania fryzury. Włókna Dr. Hair powstały z naturalnej keratyny, tak jak Twoje włosy. Dlatego nie podrażniają skóry i nie powodują reakcji alergicznych. Do złudzenia przypominają one Twoje naturalne włosy, również w dotyku. Dzięki bogatej gamie kolorystycznej z łatwością wybierzesz produkt idealny dla Ciebie. Jak to działa? Naładowane elektrostatycznie nanocząsteczki produktu łączą się ze strukturą włosa, dając efekt grubszych i gęstszych włosów w zaledwie 30 sekund. Dr. Hair jest odporny na dotyk oraz warunki atmosferyczne, takie jak wiatr czy deszcz, a jedno opakowanie wystarcza na około 45 dni regularnego stosowania. Produktu Dr. Hair używają zarówno klienci, jak i zawodowi fryzjerzy podczas stylizacji. Kamila Żelazo, stylista fryzur od 25 lat. Obecnie współwłaścicielka salonu K&M w Poznaniu.
Jest to produkt o natychmiastowym działaniu, łatwy w zastosowaniu zarówno dla fryzjera, jak i klienta. Polecam serdecznie.
Marcin Kaniewski, stylista fryzur z 16-letnim doświadczeniem. Aktualnie współwłaściciel salonu K&M w Poznaniu.
Efekt po aplikacji produktu jest naprawdę imponujący, wręcz niewiarygodny. Dr. Hair jest nowym rozwiązaniem dla osób pragnących poprawić swój wizerunek i poczuć się lepiej i pewniej z większą ilością włosów na głowie.
Wyobraź sobie moment, w którym twój zegar biologiczny cofa się o dobre 10 lat, a ty znów czujesz się atrakcyjny i pewny siebie. I to wszystko w zaledwie 30 sekund. Zapytaj swojego fryzjera o ten wyjątkowy produkt i wypróbuj Dr. Hair już dziś.